Witajcie moi drodzy, kolejny materiał. Tym razem jest to wosk nie za pięćset złotych, a za niecałe dwadzieścia trzy i nazywa się Formuła jeden Carnauba Car Wax. No i co? Chodźcie, zabieramy się do pracy i sprawdzimy, na ile fajny jest wosk za dwadzieścia trzy zeta. Zapraszam do praktycznej części tego odcinka.
Moi drodzy, jakiś czas temu na Instastory wrzucałem Wam małą zapowiedź tego, co będzie, kropelkowanie wody na panelu. Jakby tu nie mogliście, nie mogliście odgadnąć, co to jest za wosk, wrzucaliście różne propozycje, Swisswax, Zymol, różne drogie woski, Cwizer i tak dalej, ale nic bardziej mylnego, nie były to te woski, była to Formuła jeden za dwadzieścia trzy złote. Jeżeli chodzi o pracę na wosku, prosta, nie ma tutaj tylko podanego czasu, jaki musicie odczekać po aplikacji. Po prostu musicie sprawdzać sobie paluchem, kiedy wosk już jest w miarę suchy i kiedy można go docierać. Ja tutaj czekałem około pięciu albo sześciu minut. No i co? Docieranie bardzo proste, tak samo jak aplikacja. Jego konsystencja jest bardzo taka luźna, coś jak pasta do zębów, ale tutaj jakby nie ma problemu z nabieraniem tego czy z samą aplikacją. Do zestawu macie dołączony oczywiście aplikatorek z logiem Formuła jeden, bardzo prestiżowy. A jeżeli chodzi o kropelkowanie wody, to jak mogliście zauważyć, bardzo ciekawe. I ja uważam, że nie ma tutaj zbytniej różnicy między tymi drogimi woskami a tymi tanimi, akurat w tym przypadku. Co do samej trwałości, można by było tutaj się spierać i testować laboratoryjnie, czy będzie to samo. Tutaj producent nam podaje na opakowaniu, że kropelkowanie wody powinno utrzymywać się do dwunastu miesięcy. Wątpię, ale jeżeli by tak faktycznie było, byłbym miło zaskoczony. Po samej aplikacji gdzieś szukałem przyciemnienia tego wosku. Jest bardzo delikatne, ciężko było tutaj uchwycić to akurat kamerą, ale jest i to też jest na plus jak najbardziej, ponieważ nie jest to wosk, który zostawia po sobie tylko samo kropelkowanie. Można wyczuć po aplikacji, że lakier jest bardzo śliski. I to jest również na plus, jeżeli chodzi o start pakiet. Akurat w przypadku tego wosku myślę, że ta firma nie ma się czego wstydzić. No dwadzieścia trzy złote to nie jest jakaś dramatyczna cena. Niektóre quick detailery dużo więcej kosztują, więc w tym przypadku dwieście gram wosku, który zostawia fajną szklistość po sobie, fajną śliskość, fajną hydrofobowość. Nawet jeżeli miałby on się utrzymać niespełna miesiąc, to myślę, że w tych pieniądzach warto jest się po prostu tym woskiem pobawić. Wokół niektórych produktów czasami jest zrobione więcej szumu niż to wszystko warte, a takie tanie rzeczy potrafią również miło zaskoczyć. Także moi drodzy, ja Wam dziękuję za oglądanie. Koniecznie zostawcie suba. No i oczywiście, jeżeli materiał Wam się podobał, no to łapka w górę. No i co? Widzimy się w kolejnych materiałach. Na razie.